Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak zrobić skrót na pulpicie telefonu do folderu, dzięki czemu będziecie mieć szybszy dostęp do materiałów zawartych właśnie w tym folderze. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Standardowo, jeżeli chcemy dotrzeć do plików zawartych w danym folderze, musimy przede wszystkim odnaleźć sobie aplikację Menadżer plików bądź też pliki. W moim przypadku jest to aplikacja pliki, więc uruchamiamy taką aplikację, a następnie musimy wybrać daną pamięć. Załóżmy, że to będzie pamięć wewnętrzna. No i odszukać dany folder, a następnie po prostu musimy kliknąć ten folder i wówczas mamy dostęp do naszych plików. Ale jest na to prostszy sposób. Po prostu, żeby nie szukać tego za każdym razem i nie przeklikiwać, wystarczy, że wejdziemy po prostu w nasze foldery i taki folder możemy dodać jako skrót do pulpitu na telefonie, dzięki czemu jednym kliknięciem będziemy mieć dostęp właśnie do tych plików. Aby taki skrót wykonać, wystarczy na danym folderze, jak już jesteśmy w pamięci, przytrzymać dany folder palcem. Tutaj ten folder zostanie, jak widzicie, po prawej stronie zaznaczony checkboxem, a następnie na samym dole po prawej stronie mamy trzy kropki z napisem więcej. Klikamy te trzy kropki i tutaj rozwinie nam się lista z zakładkami. My na tej liście klikamy zakładkę Utwórz skrót na pulpicie. No i pojawił nam się tutaj komunikat, że skrót został utworzony. Teraz minimalizuję tą aplikację i jak widzicie, skrót właśnie do tego folderu został utworzony. Dzięki temu po prostu z poziomu już ekranu głównego jednym kliknięciem mam dostęp do właśnie tych wszystkich plików zawartych w tym folderze. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!